Cześć! Po sukcesie testu klasy C, w którym Tytus opowiedział Wam o ekranach akustycznych, postanowiłem ponownie połączyć test auta z ciekawym tematem. A mówić będziemy o Mercedesie C L A Coupé, jednym z najbardziej stylowych samochodów na rynku. Ma oczywiście czworo drzwi, ale nazwa Coupé nie jest daleka od prawdy. Spójrzcie tylko na te proporcje. A skoro wyróżnikiem tego samochodu jest nowoczesny design, to postanowiłem oddać go na test dziewczynie, która na nowoczesnej sztuce zna się jak mało kto. Adriana jest historykiem sztuki, fantastycznym fotografem i prowadzi w Krakowie dwie galerie sztuki nowoczesnej. Czy wasi klienci kupują najpierw luksusowe samochody, a potem dzieła sztuki, czy może zamiast samochodów kupują dzieła sztuki? <laughs>
Myślę, żeby z tego dobrze wybrnąć, to i chcą mieć dzieło na ścianach, chcą mieć dzieło w życiu. Także myślę, że traktują to na równi.
A kto ustala cenę takiego obrazu?
Cenę ustala tak naprawdę rynek i cenę też ustalamy my. Natomiast podobnie jak w, w samochodach, można pewne punkty odniesienia gdzieś szukać, czyli na cenę będzie miało wpływ nazwisko na pewno, czyli marka samochodu, dokładnie.
Czyli marka samochodu?
Będzie miał format, na pewno będzie miał też znaczenie, czyli również jak format, wielkość, gabaryt auta.
W sumie tak. Mhm.
A kolejnie technika użyta na, w obrazie, to samo poświęcony czas.
Czyli jakość i wykończenie. Jak Ci się w ogóle podoba grafika na tych ekranach? Bo wydaje mi się, że oni to w tych najnowszych modelach naprawdę fajnie namalowali. namalowali.
Szczerze mówiąc, nie mam dużego porównania, ale zrobiło od pierwszej chwili na mnie bardzo duże wrażenie. Myślę, że projektował to jakiś artysta.
Fajne miejsce pracy, bo w sumie wjeżdżając do siebie i wyjeżdżając spod siebie, za każdym razem jedziesz przez ścisłe centrum. Bawiłaś się rozmową z samochodem?
Wiesz co, jest wiele możliwości, ale ja korzystałam głównie z jednej, e, dotyczącej pogody. Hej Mercedes!
Tak, proszę.
Jaka będzie pogoda jutro w Krakowie?
Jutro będzie słonecznie w Krakowie, z temperaturą wynoszącą między jedenaście a dwadzieścia trzy stopnie.
O, teraz widzimy obraz rzeczywisty, odczytany sprzed samochodu, a na niego nakładane są dodatkowe wskazówki. Widzisz, jak to wygląda? O, tutaj na przykład Plac Świętego Ducha to jest nakładany.
Genialnie.
O, i teraz ulica Szpitalna. Popatrz, są takie, takie trzy strzałeczki, które podpowiadają nam, że mamy tu skręcić w prawo. Pewnie jeżdżąc po mieście nie miałeś za wiele szans, żeby docenić reflektory.
Wiesz co, nie, ale doceniam sposób, w jaki budzą się do życia. Naprawdę niesamowite.
Wiem, to jest niezły spektakl. A powiedz mi, skoro siedzisz w tym tak bardzo, czy ty sama korzystasz z tej wiedzy i na przykład kupujesz obrazy, które dzisiaj kosztują tysiąc złotych, a za, za, za rok mogą kosztować dziesięć?
Pytasz mnie, czy kolekcjonuję? Tak. Na pewno mam z tyłu głowy tą wiedzę, ale też kupuję, bo wierzę w tych artystów i wszyscy oni są jeszcze bardzo młodzi, ale kupuję ich obraz dlatego, że w nich wierzę.
I jak ci się w ogóle jeździło przez tych parę dni? Nie żałuję, że ci teraz głowę zawracam?
<laughs> Nie, w żadnej mierze. Bardzo mi się podobało, naprawdę sprawiliśmy ogromną przyjemność. Nie mam okazji jeździć takimi samochodami zbyt wielu. Nie sądziłam, że mamy aż technologię tak zaawansowaną i estetykę i cały czas się rozwija. Szczególnie z tą estetyką, która jest taka nieoceniona tak samo w moim zawodzie, jak i w projektowaniu samochodów.
Jak byś go opisała w trzech słowach?
Myślę, że jest piękny, bo jest piękny, jest zmysłowy, bo działał na moje zmysły podczas jazdy, jest niezwykle przyjazny.